Co piekło wy dwaj robicie?
What the hell are you two doing? Get your ass down from here now, boy!
Weź swoje pierdziałe w dół dla mnie teraz, chłopiec.
And you too!
I ty również. Ktoś lub coś dało ci ekscytację, synu?
Someone or something got you excited, son? No, sir!
Nie, panie.
You're lying to me. I saw you looking over at your pretty boy recruit over here getting turned on.
Ty kłamiesz do mnie. Ja widział ciebie, jak ty myślałeś o tym pięknym chłopcu obok, który cię włączył.
Yes, sir. Yes, sir. All of you, get your asses down here now.
Pawełek, weź swój tyłeczek w dół teraz.
Attention!
Co piekło wy chłopcy myślą, że to jest bajkowa kraina.
What the hell do you boys think this is here? Fucking fairyland? Pulling on your wee-wees like a pack of fucking fruit?
Wyciągacie swoje ding-ding jak paczka kurewskich owoców.
You two obviously want to suck what a real man has.
Oczywistość, że wy chcecie possać prawdziwego mężczyznę.
Get down on your knees and suck every last drop of my cum until my dick is drained.
Weźcie dół na swoje kolana i zsijcie moje dojście do ostatniej kropli, aż mój Wacław jest odsączony.
Now!
Wy nieposłuszni, co?
Obedience, huh? That's a mistake.
To pomyłka. Weźcie na korytarz, teraz.
Get to the corner deck, now!
Poruszenie, poruszenie, poruszenie. Ty też, weź ty tutaj i serwuj mi obróbkę pyty. Teraz. Och, och, czuję wyłączony. Och, tak, pracuj tym narzędziem, jejku, jeju, jejku, ojejku. O tak, daj mi nauczyć cię być człowiekiem. To prawo. Uch. To prawo, uch. O rajuśku. To jest dobre. Uch, czuję wyłączony.
Nadejście nad twoją twarzą, chciałbym ciebie ciągnącego tymi ustami. Och, och. A, ta. W porządku, robaczki, chcę widzieć sześć gorących ładunków na waszych kapeluszach teraz. Ring. O, gówno.
You got me, Lena? Yeah, there we go. All right. Yeah. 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 Okay. Okay.
I love it. Don't stop, don't stop. You make me come.
Boy next door.
I love it. Don't stop, don't stop. That turn me on.
Boy next door.
You like what you see? Oh, I'm fucking coming. It's so fucking deep. The guitar fantasy.
Boy next door.
K, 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 K. All right, guys. Yeah. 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 K, K, K. All right, guys. K, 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 K.
Yeah, there we go. All right. So, I maybe I should bring a.
Niestety świat, na którym była zbudowana ta sypialnia, jakby się usunął i nie zdążyłem go rozwalić. Na szczęście zdążyłem nagrać kowbojów tam. Na tym świecie, co go teraz rozkurwiam, nagrywałem tylko te końcowe sceny seksu. Lule.